Pokój dobro, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Bohdan Dutko, misjonarz Saletyn, redaktor naczelny Posłańca Matki Bożej Saletyńskiej La Salette. Bogdanie, chciałbym zapytać o nowe ruchy w Kościele, nowe rzeczywistości, które Duch Święty po Soborze Watykańskim drugim dał Kościołowi jako łaskę. Wiem, że jesteś zaangażowany w drogę neokatechumenalną, również sam robisz drogę. Jak widzisz miejsce swoje, jak postrzegasz neokatechumenat właśnie w Kościele katolickim?
Pan Bóg dał mi taką łaskę, że jestem człowiekiem z natury otwartym, a zatem nie boję się czegoś, co jest nowe w Kościele. Jestem z jednej, z drugiej strony konserwatystą, ale nie takim tradycyjnym w sensie przyzwyczajeń, bo my często odwołujemy się do tradycji, która jest zwykłym naszym przyzwyczajeniem, bo w tradycję wpisany jest rozwój, w, w tradycję wpisana jest otwartość na to, co jest nowe. Mam za sobą doświadczenie też proboszcza dużej parafii i widzę, że ruchy, które są owocem działania Ducha Świętego po Soborze Watykańskim drugim, są naprawdę łaską i, i ja jestem Panu Bogu wdzięczny, bez żadnych moich zasług, że na mojej drodze życia stanął neokatechumenat. Ja jego nie szukałem, nic o nim nie wiedziałem, ale dwadzieścia lat temu, kiedy byłem na studiach w Rzymie, potrzeba było posługiwać ludziom w jakiejś tam wspólnocie. Więc oczywiście poszedłem z tym darem, ponieważ kapłaństwo nie jest moją własnością, a, a posługa kapłana nie może ograniczać się do ludzi wybranych albo tym, którym ja chcę służyć, tylko była taka potrzeba, więc nie było żadnego problemu. I potem bardzo szybko zobaczyłem, że droga neokatechumenalna to nie jest żaden ruch w Kościele, ale to droga jest czymś, co ma robić każda parafia, czyli prowadzić ludzi do wiary dojrzałej. I też zobaczyłem, że ja jako ksiądz, jako zakonnik, że mam wiarę w tym sensie tradycyjnym. Tą wiarę, jak, jak my często rozumiemy, że no wierzę, że Pan Bóg jest i tak dalej, ale zobaczyłem, że, że, że jestem wezwany do tego, żeby kroczyć każdego dnia za Bogiem, tak jak Abraham. Ja muszę powiedzieć, że ja nigdy wcześniej nie wyruszałem, ja nigdy nie, nie widziałem, patrząc na gwiazdy, jakiejś obietnicy i tak dalej. I dopiero doświadczenie słuchania katechez, takiego słowa, które koncentruje się w przepowiadaniu kerygmatycznym, naprawdę dotknęło bardzo głęboko mojego serca.
Zaowocowało to tym, że Pan Bóg zabrał mi mowę, znaczy i uczynił mnie głuchym. Nie słyszałem słowa i nie mogłem nic mówić. Do tej pory to, co przeżywałem, na czym budowałem, Bóg zniszczył i, i, i wszystko stało się jednym gruzowiskiem. Ale jestem świadkiem tego, że Bóg ma moc odbudowywać wszystko i na tych gruzach postawił, zaczął budować nowe moje życie, otworzył mi ucho, zacząłem słuchać, słyszeć Słowo, co jest cudowną łaską, niezwykłą słyszeć Słowo Boże i, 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 i widzieć to Słowo Boże w moim życiu, więcej, interpretować moją historię życia, która jest wpisana w historię zbawienia i, i Boga, Boga błogosławić i, i, i potem również nieść to innym. Dlatego jeszcze raz zaznaczam, że jestem bardzo wdzięczny. Druga rzecz, którą chcę powiedzieć, ruchy, jakiekolwiek, wszystko jest dobre. Naprawdę jest to działanie Ducha Świętego i czego Kościół nie zabrania, to na wszystko trzeba być otwartym, szczególnie jako pasterz w Kościele, w parafii, ponieważ ruchy, można powiedzieć, to jest wezwanie naszego wieku, to jest taka interwencja Boża, gdzie Bóg chce szukać człowieka, bo wiemy, że wiara tradycyjna, ona dzisiaj, kiedy przychodzi tyle wyzwań, staje się czymś, co jest, nie ma w sobie mocy, żeby odpowiedzieć na materializm, żeby odpowiedzieć na wolność rozumianą na robieniu wszystkiego, co się chce. I, i widzimy to na naszych oczach, że, że ludzie odchodzą od Kościoła, że, że ludzie zostawiają Pana Boga. I, i jeżeli, jeżeli nie będziemy korzystali z tej łaski, która jest znakiem czasu, to nie wiem, gdzie, dokąd pójdziemy, nie wiem, dokąd pójdziemy. Takim znakiem czasu jest pokolenie młode, bo jak głoszę też rekolekcje, to widzę, że w Kościele jest pokolenie osób starszych, od pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat w górę. Nie ma dwudziestopięciolatków do czterdziestu lat. I, i dlaczego? Ponieważ wiara nie jest doświadczeniem. Oni mają wiarę z, z teorii, ze słyszenia, z katechizacji, a potrzeba wiary z doświadczenia. I ruchy prowadzą człowieka do tego, żeby spotkać Boga w swoim życiu, żeby, żeby Go doświadczyć, żeby Bóg był bliski, nie kimś był dalekim z teorii, ze słyszenia, ale tym, którego spotkałem. I będąc też proboszczem, miałem świadomość tego, że jestem proboszczem dla wszystkich ludzi, nie dla tych tylko, którzy chodzą do kościoła, ale dla wszystkich, nawet państwo mi o tym przypominało, bo musiałem płacić podatek za każdego mieszkańca. Dlatego nie jest dobrze, jeżeli gdyby moje serce cieszyło się tylko z tych, którzy są w Kościele, ale serce pasterza musi mieć niepokój co do tych, których nie ma w Kościele. Czyli szukać takich dróg ewangelizacji, aby ci, którzy nie chodzą do Kościoła, mogli doświadczyć zbawienia. Pięknie o tym powiedział Sobór, o, o Kościele, który jest solem światu i zaczynem, albo to, co powiedział ksiądz Jan Twardowski, ten, którego kochają, ten będzie zbawiony. Zatem niekoniecznie ktoś musi iść do Kościoła, ale żeby spotkał się z miłością Chrystusa. A jak spotka się z miłością? Wtedy, kiedy spotka chrześcijanina, kiedy spotka tych ludzi, którzy żyją taką miłością. Dlatego ruchy i droga dają tę okazję, żeby formować ludzi takich ludzi w taki sposób, żeby oni byli świadkami miłości Chrystusa, która zbawia, żeby byli świadkami cierpiącego sługi Jahwe, taka miłość, która daje się policzkować, która traci życie za innego, ta miłość, która porusza, która jakoś pobudza, daje, rodzi jakiś twórczy niepokój dla tych, którzy spokają, spotykają takich ludzi. Bo nie wszyscy dzisiaj przyjdą do Kościoła i musimy, musimy mieć tego świadomość. Musimy też obalić taki mit, że jesteśmy krajem katolickim, ponieważ wiemy z tego liczenia w Kościele, że jedna czwarta chodzi do Kościoła. My mamy kontakt z jedną czwartą społeczeństwa. A znowu ta jedna czwarta, która przechodzi, przychodzi, wiemy, jaki to jest poziom, że to często jest religijność jakaś naturalna, że to są pewne przyzwyczajenia, że to jest pewna tradycja. Wiara oparta na tradycji, chociaż była najlepsza, nie ma w sobie mocy do tego, żeby obwieszczać życie, które płynie od Chrystusa zmartwychwstałego. Potrzeba tutaj wiary, która jest doświadczeniem spotkania z Nim. To doświadczenie, ono objawia się w tym, że moje życie się zmieniło, że, że Bóg uczynił takie cuda, że ja nie mogę kwestionować, że to nie jest Jego dzieło. Nie mogę oszukiwać się, że nic w moim życiu się nie, nie stało. I ja muszę powiedzieć, że jestem świadkiem też tego, że nie mogę zaprzeczyć publicznie, czy że, że Bóg nie uczynił w moim życiu, bo, bo widzę, co uczynił. I, i widzę też jako saletyn, że to jest łaską dla mojego zgromadzenia, bo nieraz jest takie myślenie, że ruchy, one dzielą diecezje, dzielą wspólnoty, czy dzielą zakony. To jest mówienie złego ducha, to jest mówienie pod wpływem złego ducha, bo, bo coś, co jest z Ducha Świętego, nigdy nie może dzielić. I charyzmaty nie mogą być w sprzeczności ze sobą, nie mogą. Dlatego musimy odczytywać obecność ruchów, czy obecność naszych braci w różnych ruchach jako wyzwanie, jako łaskę i żyć wdzięcznością. Oddawać chwałę Panu Bogu, że, że Bóg posługuje się tymi braćmi, że Bóg chciał, żeby ci bracia byli, bo oni, oni naprawdę stają się bogactwem. Ale pamiętajmy też, że, że jesteśmy grzesznikami, że jesteśmy słabymi ludźmi i, i ktoś, kto ma oczy tylko widzące w sposób naturalny, często może się gorszyć, ale ktoś, kto ma oczy głębokiej wiary, potrafi czytać pośród grzechów człowieka niezwykłe skarby działania łaski Bożej, która niczym nie jest skrępowana, niczym nie jest ograniczona, a, a prowadzi nas ku tej eksplozji doświadczenia zmartwychwstania tego życia, które, które się, się objawia. Dlatego zachęcam wszystkich, żeby ruszyć w mie- z miejsca, nie zatrzymać się w tych swoich schematach myślowych i przyzwyczajeń, ale robić krok do przodu i wychodzić na, na zaproszenie Ducha Świętego. Bo jeżeli ktoś został mianowany proboszczem w parafii, i, a w tej parafii są jakieś ruchy, to znaczy, że Pan Bóg daje ci łaskę, żebyś służył tym ruchom, więc że te ruchy mogą służyć tobie. Czasem jest tragedia i dramat, że idziemy do wspólnot, do ruchów i, i, i nic nie widzimy, co tam się dzieje. Nie widzimy, jak Bóg działa w życiu człowieka, jak ratuje małżeństwa, jak, jak daje łaskę przebaczenia. Potem wracamy do domów i wyśmiewamy to, kpimy, żartujemy. Dlaczego? Bo jesteśmy totalnie ślepi, totalnie ślepi. Nie? I, i nie traktujemy ruchów czy, czy drogi jako narzędzia, którym Pan Bóg chce się posłużyć dla mojego nawrócenia, tylko często traktujemy to jako piąte koło uwozu niepotrzebne, które mi przeszkadza i, i, i któremu ja mam służyć, a służę na zasadzie pewnego strażnika, że, że przypilnuję. Jeżeli jakieś błędy zobaczę, to od razu rozliczę to wszystko. Nie? Dlatego zachęcam wszystkich, naprawdę wszystkich, żebyśmy byli otwarci, bo Pan Bóg nawet przez głupią jakąś wspólnotę połamaną, kruchą, może zmieniać nasze życie.
Wspomniałeś również o tym, o wspólnocie twojej saletyńskiej. Często mówi się, że właśnie neokatechumenat jakoś przeszkadza, dzieli, nie pozwala realizować charyzmatu danego zgromadzenia osobie, która równocześnie robi drogę od lat dwudziestu. Jesteś również na drodze, jesteś saletynem. Jak w twoim życiu godzisz te dwie rzeczywistości? Czy jedna nie odciąga cię od drugiej, czy nie widzisz tu jakiegoś konfliktu?
Nie, ja posłużę się może kapucynem, który <laughs> pięknie powiedział ojciec Cantalamessa, powiedział, żeby żyć charyzmatem świętego Franciszka, najpierw trzeba spotkać tego, który dał świętego Franciszka. Nie? My często właśnie gdzieś zatrzymuje się na, na charyzmatach zakonu i tak dalej i, a, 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 i budujemy na jakimś charyzmacie, a tak potem, gdy się okazuje, to nie ma tego fundamentu, nie? Bo żeby być saletynem, żeby być, nie wiem, kapucynem, jezuitą, to najpierw spotkać trzeba się z tym, który dany charyzmat czy pewne wydarzenie w historii zbawienia dał.
z Bogiem, z samym Jezusem Chrystusem, bo jeżeli tego spotkania nie było, no to trudno mówić, że ktoś będzie żył duchem świętego Franciszka, czy będzie żył charyzmatem pojednania, jeśli sam nie jest pojednany ze swoją historią, pojednany z Bogiem i tak dalej. Nie? Zasłanianie się etykietą, habitem dzisiaj już nie wytrzymuje. Dzisiaj trzeba świadków, którzy naprawdę mają doświadczenie spotkania Boga żywego. Z pewnością wszędzie istnieją napięcia, także istnieje napięcie w moim zgromadzeniu. I, i, i często też wina leży po stronie tych, którzy są zaangażowani w ruchy, czy, czy na, na drodze. I sam mówię, mogę powiedzieć po sobie, że na początku człowiek zachowuje się jak małe dziecko. Zaczyna, małe dziecko zaczyna chodzić i kiedy zaczyna chodzić, chce, żeby wszyscy to widzieli. I tak samo jest coś takiego, taki entuzjazm, taka radość dla tych, którzy wchodzą w ruchy, czy, czy konkretnie na przykład na drodze neokatechumenalnej, bo naprawdę to słowo jest, jest, jest niezwykłe, to słowo jest przepiękne, a jednocześnie to słowo jest związane i z tradycją Kościoła, i z nauczaniem ojców, z całą patrologią i, i także z tradycją naszych starszych braci w wierze. I to, to jest cudowne, to jest coś przepiękne i ono budzi zachwyt. I, i chcielibyśmy, żeby wszyscy poczuli woń, zapach tego, a często ktoś to nie słyszał, no to nigdy nie zrozumie. Dlatego ja myślę, że, że tam, gdzie są napięcia, wierzę, że w napięciach jest obecny Duch Święty. I nawet jeżeli są te napięcia z powodu zaangażowania na drodze, czy w ruchu, na ruchu, w ruchu jakimś, to to są Boże napięcia i Pan Bóg z tego wyprowadzi naprawdę dobre rzeczy. Natomiast wiadomo, że zły duch co chce zrobić? Dzielić. A jak dzieli? Najpierw oskarża, oskarżaj go, nie? Że ty jesteś mało, mało saletyński, albo jesteś mało kapucyński, nie? Albo że ty odchodzisz od swojego charyzmatu, nie? Że gubisz charyzmat kapucyna albo saletyna. Ale to wszystko jest takie mówienie, bym powiedział, pod natchnieniem nie Ducha Świętego, z pewnością nie Ducha Świętego, bo Duch Święty zawsze łączy, nie dzieli, a złe mówienie o drugim jest, jest dzieleniem. Ja bym powiedział inaczej, że jako zgromadzenie czy zakon musimy stawiać sobie pytanie, dlaczego Pan Bóg wezwał któregoś z braci na drogę i, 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 i jaką, jaką to ma rolę dla naszego zgromadzenia albo dla mojej prowincji. Co Bóg poprzez to wydarzenie chce zrobić z nami. Żebyśmy my często traktujemy czyjeś zaangażowanie, a to jest jego problem. To nie jest prawda, to nie jest jego problem, bo Bóg mówi do nas faktami, wydarzeniami, ludźmi. Jeżeli któregoś z moich braci wezwał na jaki, do jakiegoś ruchu, czy wezwał na drogę, to to jest wezwanie także dla, dla mojej prowincji. I druga rzecz to jest taka, że widzę, że może się zdarzyć takie, bym powiedział, niepotrzebne dmuchanie w balon albo robienie jakichś pseudo problemów, albo wytwarzanie takiego klimatu, jakiejś, jakiejś grozy, jakiegoś niepokoju i lęku. Bo wiemy, że jesteśmy wszyscy u początku. Jeżeli prowincja liczy, nie wiem, sto czterdzieści braci, czy sto pięćdziesiąt, czy dwieście, a na drodze jest dziesięciu, no to jak może tych dziesięć osób powodować podziały i tak dalej, nie? To są takie, mówię, często nasze małe ludzkie sprawy i, i niedobrze, że, że nie widzimy poza tym działaniem jakiegoś działania Bożego, tylko patrzymy czysto, czysto po ludzku, bo z błogosławieństwa można doświadczyć także przekleństwa.
Chciałem również zadać to pytanie. Wielu proboszczów czasami ma obawy, ponieważ słyszeli, że neokatechumenat wyciąga ludzi z parafii, że tworzy się jakieś małe grupki. Co mógłbyś powiedzieć sam ze swojego doświadczenia jako proboszcz w parafii, gdzie była droga, jak widziałeś tą rzeczywistość w twojej parafii?
Kiedy przyszedłem do parafii, postawiłem sobie pytanie, jaki jest stan duchowy tych moich braci i sióstr, którym mam służyć i dla których mam być bratem, a jednocześnie pasterzem. I druga rzecz to jest taka, że parafia nie jest celem samym w sobie. Parafia jest tylko narzędziem do tego, żeby ludzie mieli wiarę. I parafia jest jakimś sposobem służby człowiekowi. Drogą Kościoła jest człowiek i, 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 i w centrum stoi człowiek. Dla niego wszystko. Chrystus umiera na krzyżu i zmartwychwstaje dla człowieka. To, co było dla mnie też poruszające, w ubiegłym roku, w styczniu, Benedykt szesnasty w Rzymie posłał wspólnoty, które skończyły drogę, do parafii, które są zniszczone, gdzie jest, gdzie, gdzie nie ma wiary, gdzie Kościół jest naprawdę bardzo kruchy. Po prostu wziął wspólnoty z jednej parafii i przeniósł do drugiej parafii. I tym działaniem pokazał, że parafia nie jest celem, że w tamtej parafii, w której byli, uformowała się ich wiara, stali się dojrzali w wierze i dzisiaj mają, są gotowi do tego, żeby ich przenieść, żeby gdzie indziej żyli, celebrowali liturgię, sprawowali Eucharystię i stawali się świadkami. Dlatego pierwszym zadaniem parafii jest dawanie życia ludziom, formowanie ich do wiary dojrzałej.
I chcę powiedzieć, że jeżeli proboszcz i, i duszpasterze są otwarci na działanie Ducha Świętego, to będą otwarci na wszystkie ruchy. I, i jestem świadkiem też, że tam, gdzie rozwija się droga, tam rozwijają się także inne grupy, inne ruchy. W Rzeszowie, będąc proboszczem, było ponad trzydzieści różnych wspólnot, różnych charyzmatów, różnych doświadczeń. Nie jest to prawdą, że droga oddziela się, że droga tworzy parafię w parafii. To są tylko takie mówienia pewne sądów, albo jeszcze inne, że ludzie ze wspólnot czują się lepszymi, nie? To, to są sądy, to są nasze zwykłe ludzkie, ludzkie sądy. Im bardziej jest, jest droga rozwinięta, te etapy, to naprawdę wiele rzeczy bracia ze wspólnot robią. W Rzeszowie na przykład kurs przedmałżeński prowadzili bracia ze wspólnot. I, i, i na, na kurs przychodziło trzysta czterysta osób. Dlaczego? Ponieważ przed nimi stawali świadkowie małżeństwa, wiary, kiedy mówili, jak, jak adoptowali dzieci, kiedy mówili, jak, jak otwierali się na dziesiąte dziecko, bo dzisiaj widzimy, jak rodzina jest zagrożona. Oni prowadzili kursy przedmałżeńskie. Triduum paschalne robiliśmy, gdzie jak przyszedłem jako proboszcz w Wigilię Paschalną, były puste ławki i ja byłem zaskoczony. A kiedy odchodziłem, to był dolny, dolny kościół i górny wypełniony. To jest ponad dwa tysiące ludzi, gdzie była transmisja do dolnego kościoła i gdzie ludzie wiedzieli, że żeby zmieścić się w kościele, to muszą przyjść kilka godzin wcześniej, żeby zająć sobie miejsce i potem całą noc. I, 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 i parafia zaczęła żyć rytmem z Paschy na Paschę. Nastąpiła odnowa parafii, naprawdę. Przygotowanie do bierzmowania, czy przygotowanie do chrztu, czy pomoc tym ludziom, którzy doświadczyli odejścia kogoś bliskiego w śmierci i tak dalej. Liturgie pogrzebowe celebrowane przez wspólnoty, to, to były manifestacje wiary. Ludzie patrzyli, czuli się, jakby byli na weselu, jakby śmierć była zaślubieniem, była realnym zaślubieniem z Jezusem Chrystusem. Dlatego życzę proboszczom wszystkim dużo cierpliwości, dużo łagodności. Moja pierwsza wspólnota w Rzymie, byłem młodym księdzem, dwa lata po święceniach. I, i ci młodzi ludzie w tej wspólnocie, a było gdzieś ze czterdziestu, sama młodzież, piętnaście lat, szesnaście, oni palili papierosy, żuli gumę. Ja uformowany w Polsce jako taki księżulek, wszystko ułożone, to mnie wszystko wkurzało, mnie krew zalewała, nie? Ale, ale Pan Bóg dawał mi dużo cierpliwości i też miłości do nich, bo to jest ważne. Jeżeli pasterz, proboszcz kocha ludzi, Jeżeli kocha ludzi, to będzie czynił wszystko dla nich, żeby mieli wiarę. I ja dzisiaj widzę, że rówieśnicy tych młodych ludzi z tamtych czasów nie są w Kościele. Ale ci młodzi, którzy żuli gumę, którzy palili papierosy, którzy wychodzili mi z liturgii, którzy mnie wkurzali, oni wszyscy są dzisiaj w Kościele. Oni są, wszyscy są pożenieni, są małżeństwami chrześcijańskimi, mają kilkoro dzieci, są otwarci na życie, ale ich rówieśnicy, nie ma ich. Gdzie oni są? Nie ma. Dlatego opieranie dzisiaj na katechezie szkolnej i, i to jest pewne oszustwo, bo katecheza szkolna nie jest przekazem wiary, tylko jest nauczaniem religii. Przekaz dokonuje się poprzez głoszenie kerygmatu. Owszem, może to być jakaś preewangelizacja w szkole, ale ewangelizacja jest wtedy, kiedy głosi się Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, który ma moc przemienić serce człowieka, ma moc wskrzeszać to, co w nas jest umarłe.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem był Bohdan Dutko, misjonarz Saletyn, redaktor naczelny Posłańca Matki Bożej Saletyńskiej La Salette. Rozmawiał brat Paweł Teperski, Public Relations Kapucynów, redaktor strony kapucyni kropka p l.